Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Po raz drugi już w dniu dzisiejszym Marcin Podlacki. Rozpoczynamy nasz popołudniowy program Zamknięcie GPW. No i dziś ponownie słyszymy się w niezłych nastrojach. Po słabym początku notowań, kiedy to wig20 tracił mniej więcej 1% i spadał na chwilę do poziomu poniżej 1650, okazało się, że ten poziom istotny, poziom wsparcia, do niedawna też oporu, no ale mimo wszystko przez przeważającą większą część czasu w ostatnim czasie to poziom wsparcia obronił się dziś i tylko na moment doszło do jego wyłamania mniej więcej dwukrotnego, dwu-trzykrotnego tutaj w okolicach godziny 9:40, później 10, 10:30, no i już to ostatnie, trzecia, ostatnia próba wyłamania zakończyła się po raz kolejny niepowodzeniem i doszło do próby odrabiania strat. Straty nie były odrabiane szybko, bo w zasadzie przez całą dzisiejszą sesję, po to, aby w okolicach godziny 16 testować rejony 1665, a zatem okolice punktu odniesienia, ale ostatnich kilkanaście, kilkadziesiąt minut przyniosło dynamiczne wybicie 15-punktowe z tego właśnie rejonu. No i dodatkowo dorzuciliśmy jeszcze 0,65% na wig20, czyli blisko 11 punktów do tego wzrostu, który wczoraj już na giełdzie był zainicjowany, więc można powiedzieć, że dobra sesja dziś przy bardzo, bardzo niskich obrotach, jeszcze niższych niż wczoraj, 434 raptem miliony na WIG-u 20, 592 na WIG-u. Wczoraj było nieco więcej, ale no tak czy inaczej to są takie prawdziwe wakacyjne obroty. W ostatnim czasie były nieco wyższe, natomiast no wzrost jest jaki jest i oczywiście nie ma co tak naprawdę narzekać, bo oddalamy się od tych krytycznych poziomów poniżej poziomu 1650 właśnie na wig20. Nie oddaliliśmy się od nich jakoś znacząco, bo raptem to 30 Punktów, choć od dołka zdecydowanie więcej, no ale mimo wszystko to oddalenie się jest widoczne. Świetny początek dnia w Stanach Zjednoczonych. Indeksy w tej chwili w okolicach 1,7, 1,8% nad kreską S&P 500, Nasdaq bardzo dobry początek notowań. Wzrosty pociągnęły za sobą także ropę WTI, która traciła dziś 2,5%, a w tej chwili jest już ponownie w okolicach zera, w okolicach 99, prawie już nawet 100 dolarów za baryłkę. Dziś trwa umocnienie złotego do euro, do dolara i to do dolara mocno złoty dziś się umacnia. Kurs spada do 4,65, od szczytu to już spadek o ponad 20 groszy, tylko dziś 1,4%. A jeżeli chodzi o składowe wig20, dziś banki decydują o tym ruchu wzrostowym. W top 5 mamy 4 banki, tylko PGE na drugim miejscu nam burzy te szyki, mBank liderem 2,7% nad kreską i 205,60 mamy na kursie, a zatem ponownie wróciliśmy do tego poziomu nieco powyżej 200 zł, choć w sumie wczoraj na zamknięciu również powyżej 200 zł byliśmy, dlatego że kurs odniesienia to 200 zł i 20 groszy. PGE 10,50, ale było dziś znacznie wyżej, prawie 10,80, a więc wzrost sięgał 5%, nawet ponad 5%. Odbija także PKO BP o prawie 2%. No i dawno nie mieliśmy walorów PKO BP w czołówce właśnie tego zestawienia najmocniejszych wzrostów na parkiecie giełdowym. To oczywiście też dobry znak. Mimo wszystko jeszcze sporo spółek traci na wartości mimo tych wzrostów, bo w tej chwili 8 spółek pod kreską, CCC i LPP w okolicach jeszcze zera, podobnie zresztą jak Pepco, ale już PZU i Asseco Poland tracą między 1,5 a 2%, więc tutaj sesja zdecydowanie słabsza dla tych dwóch spółek. No a było jeszcze gorzej, patrząc na sesyjne dołki, walory PZU traciły dziś blisko 3% i spadały do poziomu 29,58, ale cały czas poziom 30 zł nam się tutaj broni. Najwyższe obroty na walorach PKO BP 80 milionów, dalej PKO 43 miliony. No jak patrzę na te obroty, to tak jakbyśmy się słyszeli normalnie w okolicach południa, a tutaj już przecież 16:49, prawie 16:50 i czas no, ustalania ostatecznych kursów zamknięcia. Witam wszystkich widzów na czacie. Od góry witam Dariusza, RAF6, Michała, Kpiacha, Majkę, Andrzeja, RAF6 to już mówiłem, Lidię, Krzysztofa, Leszka, Cezarego, Dariusza, Sekitariusa. Dziękuję za wszystkie komentarze. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby coś na czacie napisać, wystarczy wejść na kanał YouTube Comparic Rynki, tam ta transmisja na żywo się odbywa. Aby pisać, trzeba kanał subskrybować, a mówię o tym dlatego, bo przecież jeszcze w wielu innych miejscach oglądają nas widzowie, jak choćby na stronie głównej Comparic, więc no, ta transmisja bazowa z czatem, z dyskusją właśnie toczy się na YouTube'owym kanale Comparic Rynki. 16:50 wybiła. Zobaczymy, na jakim poziomie będziemy obserwować zamknięcie dzisiejszych notowań. Kontrakty terminowe wskazują na teoretyczny kurs otwarcia nawet w okolicach poziomu 1678, co stanowiłoby o zamknięciu na poziomie sesyjnego szczytu i o kilkupunktowej luce wzrostowej w samej końcówce, bo mieliśmy bodajże 1000, a zresztą możemy to na szybko sprawdzić, 1674 lub 5, tak, 1675 o godzinie 16:50 i to jest dla nas taki punkt bazowy, względem którego będziemy sobie sprawdzać już właśnie potencjalnie zamknięcie i to, czy będziemy mieć lukę spadkową, wzrostową, a może neutralne zamknięcie bez żadnej luki. Dziś na szerokim rynku Sanex liderem wzrostów, plus blisko 15%, 18,70 na kursie. Sanex wraca do wzrostów, Sanex wraca do gry. OT Logistics ponownie powyżej 11 zł, 11,55 i 10,53% na plusie. Dobra sesja dla walorów z indeksu WIG i Ukraine, dla spółek rolniczych Astarta, Kernel z ponad 8, nawet ponad 9% wzrostem Astarta. Najsłabiej radzą sobie walory Open Finance i WInvest, które tracą ponad 11%. Słaba postawa na DGA, tutaj prawie 8% spadek. A wzrosty w Stanach Zjednoczonych coraz to bardziej dynamiczne, coraz to mocniejsze, już 1,9% zyskuje Nasdaq, S&P 500 na poziomie 3900, 1,8% nad kreską, a zatem no, mamy ten kluczowy poziom, poziom, od którego wczoraj po trwającej kilkadziesiąt minut, jak nie nieco ponad godzinę konsolidacji, doszło do odbicia, które doprowadziło koniec końców do dwuprocentowego mniej więcej cofnięcia z plus 1 na minus 1 i zamknięcia sporo pod kreską. Jak będzie dziś, czy będziemy mieć powtórkę z rozrywki, czy może wczoraj to był taki ruch przygotowujący do tego właściwego wybicia tej strefy. No wszystko się jeszcze tutaj może wydarzyć, bo dopiero przecież jakieś 82 minuty handlu w Stanach Zjednoczonych za nami. Na ten moment wiele wskazuje na to, że będziemy obserwować lukę wzrostową, jeszcze nieznaczną na zamknięciu notowań. W tej chwili teoretyczny kurs zamknięcia na kontraktach terminowych to 1678, 672 kontrakty po stronie kupna po każdej cenie, 27 zleceń i tylko 426 po stronie sprzedaży po każdej cenie, co sprawia właśnie ta dysproporcja, że jednak jest szansa na lukę wzrostową w końcówce notowań, a to, że Nasdaq już blisko 2% jest nad kreską, S&P blisko 1,9%, znacząco zwiększa szansę rzeczywiście na pojawienie się tej luki wzrostowej i zamknięcie na sesyjnym szczycie, które to z kolei zwiększa potencjał do odbicia podczas sesji również jutrzejszej. No ale też jeszcze nie wyprzedzajmy, bo no, jeszcze dzisiejsza sesja się nie skończyła, więc nie ma co już od razu zastanawiać się, co będzie jutro. Wiele też zależy od tego, co wydarzy się na rynkach zagranicznych jeszcze w kontynuacji dzisiejszych notowań. A dziś dobrze się dzieje w Europie. Tutaj DAX 2,3% nad kreską i co ciekawe, jest to lider, jeżeli chodzi o wzrosty, jeżeli chodzi właśnie o indeksy europejskie, bo nieco z tyłu mamy CAC 40, ale tutaj wzrost na poziomie 1,6%, więc można by powiedzieć, że wzrost znacznie, znacznie niższy, FTSE 251,4% nad kreską. Nasz wig20 mimo wzrostu o 0,6, mimo wszystko w dolnej części zestawienia indeksów europejskich, które na wartości zyskują, ale znowu wczoraj mieliśmy okolice no, prowadzenia, więc też no, ciężko spodziewać się, że będziemy z dnia na dzień właśnie zajmować te najlepsze pozycje w Europie pod kątem wzrostów. To jeżeli chodzi o indeksy, które zyskują, zobaczmy, jak wygląda sytuacja na indeksach europejskich, które tracą na wartości, bo jest ich kilka. MOEX, czyli rosyjski indeks w rublach, traci 1,74%, RTS 0,17%, bułgarski Sofix 0,8%, no i pozostałe indeksy, chociaż też jeszcze czeski PX tutaj mamy 0,05% pod kreską. A w Stanach Zjednoczonych Nasdaq już pokonuje poziom 2%, Nasdaq Composite zyskuje 2,01%, Nasdaq 101,98, S&P 1,81%, no naprawdę dobrze to wygląda na początku notowań. No i pytanie, czy nie za szybko te wzrosty w Stanach Zjednoczonych tutaj mają miejsce i czy będzie po prostu paliwo do tego, aby te wzrosty utrzymać, choć wiemy o tym, że specyfika właśnie sesji w Stanach Zjednoczonych tych głównych indeksów jest taka, że zdarzają się sesje właśnie, które od początku do końca wzrosty utrzymują i pierwszych na przykład 60 do 120 minut handlu to właśnie jeszcze wzrost, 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 aż w momencie, gdy zostanie osiągnięty już ten punkt docelowy, punkt bazowy, no to w tych właśnie okolicach już kurs się porusza do samego zamknięcia notowań i dopiero po 21:30 pojawia się jakaś zmienność, jakiś nieco mocniejszy ruch właśnie na indeksach. Czy tak będzie dziś? Zobaczymy, wszystko jeszcze przed nami. A wig20 zmierza w kierunku poziomu 1700 punktów, 1650 zostawione z tyłu. To druga sesja, którą będziemy kończyć najprawdopodobniej w okolicach sesyjnego szczytu. Całkiem nieźle to wygląda. Czy 1700 zostanie osiągnięty? No jeszcze za wcześnie, żeby to powiedzieć, aczkolwiek to ten pułap jest właśnie, wydaje się, takim, powiedziałbym, miejscem, do którego powinniśmy lokalnie po prostu zmierzać. Nie brakuje już wiele, bo brakuje nam raptem w tej chwili 22 mniej więcej punktów, co w ujęciu procentowym przekłada się na 1,3%, czyli de facto ruch, który może być zrealizowany w ciągu dosłownie nawet jutro na otwarciu już notowań, bo przecież jest to jak najbardziej możliwe. Czy prawdopodobne, to nie wiem, ale możliwe jak najbardziej jest. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o wig20. Zobaczmy może na kilka spółek na wykresy. Columbus od dołka konsekwentnie do góry. Dziś nawet spółka chwaliła się wynikami finansowymi. Miesiąc do miesiąca wzrost przychodów o 30, bodajże ponad, nieco ponad 30%. Spółka jakby skupia się w tej chwili, to jakby część komunikatu, nad próbą budowy przewag konkurencyjnych. Tak spółka informuje i ma nadzieję, że już ten burzliwy czas jest zostawiony z tyłu. Zobaczmy na Izostal, o której to spółce pisze Kpiach. 21 lipca odcięcie dywidendy, czyli już za 2 dni w czwartek.
Już wrzucam Izostal na wykres. Zobaczmy, jak tutaj prezentuje się sytuacja na walorach właśnie tej spółki. Proszę o chwilkę cierpliwości. No i sprawdzamy. Jeżeli chodzi o walory Izostal, kurs w ostatnim czasie konsoliduje nieco powyżej 50-sesyjnej średniej kroczącej, właśnie w rejonach 2,60, 2,60 z kawałkiem. No i tutaj pojawia się pytanie, czy jest szansa na nieco mocniejsze odbicie już po próbie odcięcia dywidendy, no bo wiemy, że jak dywidenda zostanie odcięta, kurs z automatu wróci do poziomów niższych, ale biorąc pod uwagę, że jednak przez długi czas utrzymuje te poziomy właśnie w okolicach 2,60 na wykresie. Pytanie, czy po dywidendzie do tych pułapów nie będziemy wracać. Nie ma tutaj jakiegoś jednoznacznego ani trendu wzrostowego, ani spadkowego, więc w teorii wszystko tutaj jest możliwe i jest taka szansa, że po prostu no, ten ruch kolejnych właśnie analiz. Jeszcze czekam, aż tutaj YouTube się odświeży u mnie, bo u mnie już tutaj właśnie wszystko wygląda dobrze na OBS-ie i zaraz wrócimy do dalszych analiz. Także proszę o potwierdzenie na czacie. Działa, pisze Mieczysław. Ok, mamy pierwszą osobę, która pisze, to znaczy, że u wszystkich już powinno działać. No więc tak, zatrzymaliśmy się na Izostalu, który po odcięciu może wracać w rejony 2,60, w rejony 50. Biorąc pod uwagę ostatni długotrwający trend spadkowy i tę konsolidację, jest szansa, że po odcięciu będziemy wracać i jest szansa, że będziemy próbować ten poziom szturmować, atakować i odbijać do pułapów nieco, nieco wyższych. To jeżeli chodzi jeszcze o Izostal, przerwało przy Izostalu. Ja widziałem, że jest problem, bo włączyła mi się tutaj w innym kolorze ikonka w programie OBS, po prostu jakiś mały problem z internetem, też miałem jakieś zakłócenie, brak połączenia z siecią, coś pewnie się z routerem działo, może jakaś aktualizacja, no ale już wszystko jest w porządku. Zostawmy spółki, bo godzina 17 w międzyczasie wybiła. Zdążymy się jeszcze skupić na tym, co wydarzyło się dziś na zamknięciu notowań. No i mamy nieznaczną tylko lukę wzrostową na zamknięciu notowań. Kontrakty na sesyjnym szczycie 1677, a na poziomie 1679 wig20, zatem tutaj dwóch punktów do sesyjnego szczytu zabrakło, ale w każdym razie mamy zamknięcie 0,6% nad kreską. Trzy składowe właśnie WIG-u 20 kończą dzień na poziomie sesyjnego szczytu. mBank, PGNiG oraz CCC. mBank ze wzrostem ponad 3%, 3,40% i 207 zł na kursie. Bardzo dobre zamknięcie. Tutaj luka dosyć duża nam się przydarzyła. Proszę spojrzeć, 205,50 do 207, a zatem luka na poziomie mniej więcej 0,6%, co przy i tak dobrej sesji dzisiejszej Wygląda na wykresie naprawdę, naprawdę dobrze. Cztery spółki już tylko pod kreską, było ich przecież 8, jeszcze o 16:50, a koniec końców tylko 4 kończą sesję na minusie. Asseco Poland i PZU blisko 2%, JSW 1% i Pepco 0,3% pod kreską. Pepco, które zgodnie z oczekiwaniami na ten moment przynajmniej z okolic 33 zł nam tutaj pięknie odbija i od lokalnego dołka dzieli nas już mniej więcej 5%. Tyle można było zarobić, jeżeli ktoś w okolicach 33 właśnie złotych zdecydował się na zakup walorów spółki. Jeżeli chodzi o obroty, te dziś, no takie powiedziałbym jak na lekarstwo, ledwo, ledwo udało się poziom pół miliarda złotych przekroczyć, 514 milionów mamy na WIG-u 20, 677 na WIG-u, który zyskał 0,55%. Dziś, co ciekawe, mWIG 40 wrócił do poziomu powyżej 4000 punktów. Niezła postawa tych średnich spółek w dniu dzisiejszym. Natomiast słabsza SWIG 80, który stracił 0,2%. Cały czas niezbyt popularny parkiet newconnect. Tutaj obroty w ostatnim czasie w takim przedziale między 4 a 6, 7 milionów złotych, co de facto jest poziomem niższym niż no, generują te spółki z dolnej części zestawienia z WIG-u 20, czyli jedna spółka wobec całego indeksu newconnect, gdybyśmy mieli sobie w ten sposób zestawiać. W końcówce pomogła nam na pewno Ameryka, bo indeksy cały czas stopniowo wchodzą na coraz to wyższe pułapy. Nasdaq już 2,14% nad kreską, S&P 1,92%. Natomiast, no tak jak mówię, dobrze byłoby te pułapy utrzymać. Wczoraj również w tych godzinach było całkiem nieźle. No a wiemy, jak skończyła się ta wczorajsza właśnie sesja. 88 milionów na PKO BP, jeżeli chodzi o obrót. Żadna spółka nie przekroczyła dziś 100 milionów, no ale ciężko było się spodziewać, żebyśmy mieli tutaj jakieś 100-milionowe obroty, przy założeniu, że no, to byłaby 1/5 obrotu z całego WIG-u 20 i 1/7 mniej więcej z całego WIG-u, z całego parkietu głównego GPW. Sanex liderem wzrostów plus 16,3, Astarta plus 10, podobnie OT Logistics i Open Finance i WInvest traciły ponad 11%. Jeżeli chodzi o mWIG 40, tutaj Kernel plus blisko 9%, 26,80 to kurs walorów i to sesyjny szczyt. Dziś nie od początku notowań było tak dobrze, bo po pierwszej próbie wzrostu powyżej 26 przyszła pora na odreagowanie, spadek ponowny do 25, a zatem cofnięcie 4%, ale ten punkt odniesienia, można powiedzieć punkt bazowy dzisiejszej sesji, bo odniesienie nawet nieco niżej 24,64 doprowadził do już tego właściwego ruchu wzrostowego i właśnie prawie 9% wzrostu przy 3-milionowych wysokich w sumie obrotach. Odbija Benefit Systems nieznacznie, 2 miliony obrotu, 6,69%, ale no tutaj mimo wszystko z przymrużeniem oka byśmy traktowali to odbicie na walorach tej spółki, biorąc pod uwagę choćby w ostatnim czasie zejście jednego z dużych inwestorów poniżej progu 5%. Mabion ponownie powyżej 30 Złotych, a zatem tutaj jeszcze kupujący nie odpuszczają od szczytu, dzieli nas 20%, no ale mimo wszystko ten poziom 30 zł na ten moment się tutaj dobrze broni. Tauron plus 6 i ponownie mamy okolicę 3,50 na kursie. Energetyka cały czas całkiem nieźle wygląda. Jak Mabion, to i Mercator z 4% wzrostem dziś na zamknięciu notowań. Jeszcze jeżeli chodzi o te spółki z wyższym obrotem, zobaczmy na Bogdankę po publikacji wyników finansowych. Dziś rano na Bogdankę spoglądaliśmy, 56,40 na zamknięciu, plus 3% przy 1% spadku JSW. W ostatnim czasie odwrotna korelacja na tych dwóch spółkach i to jest bardzo widoczne, a to do takiego ruchu, do takich właśnie korelacji nie byliśmy mimo wszystko przyzwyczajeni w ostatnim czasie. Asseco C minus 3, 11 bit Studios minus 2,65%, 2,3 traci LiveChat. To liderzy spadków. Asseco C i 11 bit Studios kończą sesję na sesyjnym dołku. Patrząc na spółki sektora gamingowego, wydaje się, że cały indeks też będzie pod kreską, ale to za moment sprawdzimy. Budimex na otwarciu minus 2, teraz praktycznie minus 2 i nie utrzymujemy poziomu 230 zł. A sWIG80, no tutaj można powiedzieć, że zanotował dziś nieco słabszą postawę od pozostałych indeksów, stracił 0,2% i nawet 10% wzrost na walorach Astarty nie pomógł, nawet 9% na walorach Kogeneracji też nie pomógł, a 5% na ML System, Arctic i Bumech nie był specjalnie dostrzeżony. Bumech 47,60, dziś 48,50, było jeszcze nieco, nieco wyżej, no ale ewidentnie tutaj kurs ma pewne problemy z okolicą 48 zł i proszę spojrzeć, jak dziś tutaj kurs manewrował inwestorami albo inwestorzy manewrowali kursem. No, jak zwał, tak zwał i de facto już dziś tak łatwo o te wzrosty nie było. Pojawia się pytanie, czy przypadkiem nie dobiliśmy właśnie do tego szczytu i czy właśnie teraz nie dochodzi do tej ostatecznej wymiany na szczycie przed korektą, przed realizacją zysków. Słabiej poradziły sobie walory Captor, które straciły 7%, Vercom dziś 6,7 na minusie, Shoper, Oponeo z 4% spadkiem. Natomiast z tych spółek z wyższymi obrotami Zepak 4,2 miliona i 1,23% pod kreską. Jeszcze nie dziś, a tak na 30 zł, ale 29,35 już dziś przetestowaliśmy. Spoglądając na parkiet newconnect, po obrotach żadna ze spółek nie przekroczyła miliona. Natomiast jeżeli chodzi o liderów, mamy powyżej 800 tysięcy na Farm 51 i Innogen. Przy niezbyt wysokiej zmienności tak naprawdę, przede wszystkim na walorach tej drugiej spółki, no bo dziś co prawda mieliśmy atak na 12,60, ale na zamknięciu mamy okolice odniesienia. Scope Fluidics minus 1%, One More Level w ostatnim czasie notuje wzmożone obroty i też przy okazji kurs jakby radził sobie coraz to lepiej. Odbił z okolic nieco poniżej 1,10 i w tej chwili już nawet 1,45 testowaliśmy podczas dzisiejszej sesji, ale nie udało się tego wyższego poziomu utrzymać, co pokazuje, że jeszcze nie teraz, aczkolwiek no to wybicie jest tutaj znaczące i nie jest to powiedziane, że z tej właśnie takiej minimalnej chorągiewki na wykresie nie dojdzie przypadkiem do kolejnej próby ataku na wyższe pułapy. Art Games minus 18, to po drugiej stronie bieguna. Powoli, powoli wspina nam się Columbus, ale przy obrotach rzędu 100, 150, 200 tysięcy, co przy poprzednich obrotach, jeszcze przed przeniesieniem właśnie na te notowania dwukrotne w ciągu sesji dwumilionowych, no jest zupełnie kroplą w morzu, można by tak powiedzieć. Saule wraca do 4 zł. Zobaczymy, czy to czas na odbicie również na walorach Saule. Zobaczmy indeksy sektorowe. 5% nad kreską WIG Ukrainy, 5% WIG spożywczy, WIG Energia 3, leki, banki ponad 1% na plusie, natomiast zawiódł indeks WIG Info 1,8% na minusie. Indeksy growe również dziś nieco pod kreską, przede wszystkim WIG Games 5,3, WIG gry w okolicach 400, ale mimo wszystko, gdybyśmy patrzyli na odsetek, to większa część indeksów zyskiwała na wartości. To te indeksy, które nas chyba najbardziej w ostatnim czasie interesują, czyli energetyka, właśnie banki i górnictwo. I te indeksy właśnie decydowały dziś o wzroście również na szerokim WIG-u 20 i WIG-u. Ja tutaj obserwuję notowania, nieco zamarły te wzrosty na indeksach w Stanach Zjednoczonych, aczkolwiek utrzymujemy 2% na S&P, 2,2 na Nasdaqu. Tym wzrostom towarzyszy także mocne, mocne wybicie, już kolejna sesja wzrostów na Bitcoinie, 23 tysiące dolarów już prawie. Ethereum też bardzo mocno drożało. No a zatem ewidentnie giełdy jakby nieco byczo nastawione w ostatnim czasie i jakby miały chrapkę na pokonywanie tych kolejnych poziomów, a wiemy, że jesteśmy w tej chwili bardzo blisko lokalnych stref oporów, które po raz trzeci tym razem testujemy i zobaczymy, czy do trzech razy sztuka, czy też ta kolejna już nieudana próba wybicia, która być może oczywiście będzie mieć miejsce, przyniesie nieco już mocniejsze cofnięcie i oddalimy się od tych pułapów także w Stanach Zjednoczonych, gdzie no tak jak również w Polsce, no rozpoczyna się powoli sezon wynikowy i zobaczymy, jak ten sezon wynikowy właśnie wpłynie na losy indeksów, bo pamiętamy też o wysokiej bazie właśnie z poprzedniego roku, ale z drugiej strony no kwartał do kwartału być może te wyniki wcale aż tak źle się prezentować nie będą. Słyszymy się jutro o godzinie 8:45 standardowo w programie. Bardzo dziękuję za uwagę dziś i właśnie do usłyszenia jutro kwadrans przed dziewiątą. Pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.